Dzień dobry. Witam Was na kolejnej wycieczce. My już jesteśmy trochę w trasie, mianowicie od piątku, mamy poniedziałek. Byliśmy razem z rodzinką i z przyjaciółmi na takiej pięknej imprezce okrągłej, urodzinowej pod Brodnicą w porcie Rybaki. Polecam to miejsce, po prostu jest genialne. Zobaczcie sobie teraz, jak to wygląda. Dodatkowo jeszcze mają świeżą winnicę. W tym roku jeszcze zbiorów nie będzie i wina, ale od przyszłego już właściciel takową zapowiada. Wydaje mi się też, że namówiłem go, żeby zrobił jakieś jedno, dwa miejsce pod kamperki, bo to zawsze efekt dodany do takiego pięknego miejsca. No. A my jesteśmy w Drewnicy. W takim miejscu przyjechaliśmy wczoraj koło 17, czyli już było ciemno, bo jesteśmy po tej nieszczęsnej zmianie czasu, więc przyzwyczajamy się do krótszego dnia i nowych realiów życia. Było ognicho, klasycznie, zawsze tak powiadam wam, że to taka klasyka w naszym wykonaniu, że jakieś ognicho na wyjeździe być musi. A jeszcze a propos miejsca, jest to Drewnica nad Szkarpawą, bardzo fajna rzeczka. Jest jakiś tam pomościk, można przycumować. Jest most. Także za chwilę zaczynamy nasz tour, tym razem po północy. Jedziemy w okolice Mikoszewa, zobaczyć ujście Wisły, potem Wyspa Sobieszewska i już tylko zawodowo, a może jeszcze jakiś spacerek po Gdańsku. Pojedziemy na rekonesans miejsc, w których będziemy robić pod koniec listopada imprezkę. Także co? Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca. Zdrówko i jedziemy. No, wylądowaliśmy na parkingu leśnym w Mikoszewie. Coś tu budują. Jest kilka kamperków i idziemy nad morze. Tutaj jest Aluś. Cześć, Aluś. No, przywitaj się.
Siema.
Dzieciaki z psami. I lecimy zobaczyć, jak to jest tutaj. Jak ta Wisła wchodzi do morza.
Waves in the deep sea, I'm free like a gypsy going wild.
Weekend is gone, but I can't forget the feeling. How brave we were, beyond ourselves, joining forces.
Take me home to the sea where I feel alive. Always try to face fear, it's getting dark. Sea of child getting wild. I can do it when I ride. Took the bus, I can stop. The ocean calls me back.
Seven waves in the deep sea, I'm free like a gypsy. Seven waves, seven waves in the deep sea, I'm free like a gypsy. Going wild. Seven waves in the deep sea, I'm free like a gypsy, going wild.
No i doszliśmy na plażę po jakichś 300 metrach. Dzieci już nad wodą. Aluś czeka. Polatane troszeczkę. Zaraz będzie jeszcze więcej. A my idziemy sobie tam zobaczyć obiecane ujście Wisły. Tam widać już tą łachę, gdzie ptaszory przesiadują. No i z tego, co gdzieś tam wyczytałem i naoglądałem się, można też tam trafić fokę. Niezłą fokę. No, zobaczymy, czy nam się uda. Także jest pięknie pogoda. Pogoda dzisiaj dopisała. Idziemy dalej. No i słuchajcie, jesteśmy. Udało się. Tu mamy piękną Wisłę, bardzo szeroką, która wpływa do morza.
Cześć, tata. Cześć, tati.
Dzień dobry.
Tam jest rezerwat Mewia Łacha. Trochę tych obserwatorów po drodze mijaliśmy, prawda? Była pani fotograf, był pan z lornetką. Ale trzeba uważać. Sam ten beton jest mega śliski. Dalej przejść już nie można. Dron też nie polata, bo wieje. Ale i tak się opłacało. A za chwilę gdzieś tam będziemy przeprawiać się promem na Wyspę Sobieszewską, która jest po drugiej stronie Wisły. Wylądowaliśmy na Wyspie Sobieszewskiej. Niestety prom w listopadzie nie kursuje, więc trzeba było... A to już jak listopad, bo pierwszy za chwilę.
Nie kursuje, więc trzeba było objechać 20 parę minut. Ale bardzo ładna droga. Dzieci w kamperze mają już dość spacerów, a my idziemy zobaczyć tutejszą plażę. No i mamy piękną, czystą plażę. Ładny, czysty piach w porównaniu z tym w Mikoszewie. To tutaj jest czysto. Tam syf. Tak w ogóle to się dziwię, bo spotkaliśmy też kilku poławiaczy, zbieraczy bursztynów. Tak sobie pomyślałem, że przy okazji grzebania w piachu za bursztynem mogliby te wszystkie świństwa z plaży posprzątać, nic by ich to nie kosztowało, a i robotę by mieli w przyszłości czystą. W tle kontenerowce, port, stocznia w Gdańsku. Ludzie spacerują. Pięknie. Pogoda dopisała. Słoneczko z 15 stopni. Super. Słuchajcie, niezła akcja. Wylądowaliśmy w Gdańsku. W takim fajnym miejscu znalazłem na Park for Night. Camper Park Stocznia. Jest 8 miejsc na kampery, żeby sobie móc stanąć. Jest przyłącze prądowe. Jest zrzut czarnej wody. Można nabrać czystą. Łazienki i prysznice są tam u zapiekanek u Bosmana. Także całkiem spoko. Fajne miejsce, bo blisko centrum, tu na piechotkę można sobie wszędzie dojść. Tam jest stocznia. Także fajnie. Fajną opcją jest też to, że tam są jakieś knajpki i takie nabrzeże. Tak mi się od razu skojarzyło z Kopenhagą, w której jest takie miejsce, tylko dużo, dużo większe. No ale coś się dzieje fajnego. Natomiast niefajne jest jedno. Nie ma w tym miejscu zrzutu szarej wody. Niestety. Dodatkowo zrzut czarnej, czyli kasetki, to jest koszt 20 zł. Napełnienie czystej wody to jest dycha. Prąd 25 za 24 godziny z zabezpieczeniem 10 amper. Także są plusy i minusy.
Dla mnie póki co naprawdę spoko miejsce, oby więcej takich na polskich mapach. A jeszcze a propos szarej wody, to rozmawiałem z panią w recepcji. Powiedziała, że na przyszły sezon bardzo się postarają i powinien już być. Kurde, fajnie, tak industrialnie. Tam nawet jakiś kawałek sceny jest, więc może w sezonie może być dosyć ciekawie. Także zaraz obiad, a później na miacho. No i nie powiedziałem jeszcze najważniejszego. Sam postój płatny jest 100 zł, po prostu za kampera, nieważne ile osób w nim przyjedzie. Także cena przystępna. No i tak, żeby potwierdzić moje słowa, że moje słowa to nie są mrzonki żadne, po 10 minutach spaceru z tego kamper parku znajdujemy się przy Muzeum II Wojny Światowej, ale tam dzisiaj nie idziemy, bo jutro mamy umówione spotkanie, jedna z trzech lokalizacji, które jutro będziemy odwiedzać, więc póki co, gdzie to jest? Udajemy się, jak to mówi moja najmłodsza, na Diableski Młyn. Zobaczymy, będzie frajda, jakieś widoczki. Daleko nie jest.
No my już powoli kończymy spacerek, ale historia z pewną babcią, którą nas spotkała, jest niesamowita, więc muszę wam to opowiedzieć. Otóż idziemy sobie gdzieś tam wąskimi uliczkami i tak naprzeciw idzie sobie taka słableńka starsza, taka widać, że niezbyt zamożna, z jakimiś takimi na wpół zdechłymi kwiatami i pyta się, czy nie chcemy. No, od początku powiedziałem, że nie, ale tak po chwili stwierdziłem, że mi jej trochę żal. Podbiegłem za nią i pytam się, po ile te kwiaty ma. Ona mówi, że 4 dyszki. Mówię, że trochę dużo, mogę dać 2. A ona mówi, że nie, no to chociaż 3. Ja mówię, proszę pani, trójka dzieci, <laughs> to lekko nie jest. A ona mówi, proszę pana, co pan mnie czarujesz tutaj? Mówię, Kaczyński panu dał 3 razy 500, to 1500 pan dostajesz od Kaczyńskiego na te dzieci. No zdębiałem po prostu. Głupio mi było, powiedziałem, niech sobie pani weźmie te 2 dyszki i kwiaty. I sobie podziękowaliśmy. Także, panie Kaczyński, 2 dychy mi pan leżysz. Jesteśmy już prawie przy kamperku, ale okazuje się, że tuż obok są takie rzeźby wchodzące do wody, także idziemy zobaczyć, jak to wygląda, bo na zdjęciach, na mapach wygląda to całkiem spoko. O, już widać.
W ogóle spoko ta miejscówka. Ja lubię takie industrialne klimaty. A tutaj to już w ogóle tyle się dzieje. O, pan sobie łowi rybki. Tam jest jakieś Yard Cafe. Zaraz pójdziemy sprawdzić, czy otwarte. Kurde, statki pływają, kręcą się. Jakieś graffiti, pseudo. Kurde, co? Jak lubicie, to serio polecam ten Stocznia Camper Park. Na Park for Night śmiało znajdziecie. Bajka, a tam chyba jakaś imprezownia może być. No dobra, to co, my lądujemy w Yard Cafe, bo okazuje się, że jest otwarte. I idziemy coś ciepłego, bo się zimno zrobiło. A jutro też jest dzień, zobaczymy, gdzie nas wywieje. Także na razie. Nim jeszcze skończymy ten dzień, to pożegnam was takim widoczkiem, bo zatrzymaliśmy się na piwku w Yard Cafe, na tarasiku widokowym, z którego mamy widok na stocznie, okręty, na coś, co się buduje, się nie buduje, dokuje, żurawie, w ogóle wszystko. Także siadamy. O, można jeszcze popływać. Także siadamy i do jutra.
Loneliness right into holiness, and I'm feeling alright now. And I want you to know, yes, I want you to know, I can learn to fly. Yes, I'm dancing, I'm dancing all night. I can learn to fly. Yes, I'm dancing, I'm dancing all night. Left foot and then right foot in heels or cowboy boots. Yes, we're dancing all night now. It's singers, all the blues, but telling all the truth. Yes, I'm learning to fly now.
No dobra, my już kończymy swoją przygodę. Mam nadzieję, że i tym razem Wam się podobało. Wylądowaliśmy w Warmia Park w Pluskach pod Olsztynem. Idziemy na fajny basen. Z góry go polecamy, prawda?
Ehe. Tak. Widać kamerę.
Bo jesteśmy już tu nie pierwszy raz. Sprawdźcie, będziecie przejeżdżać. Naprawdę warto wpaść, pokąpać się. Jest woda zimna, ciepła, jaką tylko chcecie. Także, bo mnie nie widać.
Do następnego.
See you later.